Siema, z tej strony Dawid 2X, a to jest gra Baby's Nightmare Circus. To już będzie ostatni odcinek, jeśli chodzi o tą naszą fabułę, a przedostatni, jeśli chyba chodzi o tą grę. Dzisiaj se przejdziemy te dwie noce, nie wiadomo, co to jeszcze będzie. I plus przejdziemy sobie na extras, bo extras się odblokuje po tym, jak przejdziemy całą fabułę. Czekajcie, policzę sobie. We środę będzie odcinek ze sekretów, więc to będzie też bardzo fajna rzecz, bo sekrety ponoć jedno jest takie średnie, ale drugie jest takie, no, creepy sekret i w ogóle, więc okej. O, tu jest w ogóle, jest to samo, o co chodzi. Ennard is a very intelligent begin. Use the provided hints he gives to you. Trash him down, flash your light to make him go away. Okej. Okej. O kurczę, dobre, to będzie dobre. Czyli X to daje start. No dobra. I? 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 Jest! No o co chodzi? Ej, to jest jakiś boss już, to jest jakiś Ennard. Ja nie wiem, o co chodzi. Aha. Próbuję zrozumieć, ale dalej nie rozumiem. Czyli on będzie dawał nam jakieś znaki, czyli jak będzie takie, to będzie gdzieś, nie wiem, gdzie to będzie. No i znowu to samo. A gdzie to jest? To jest tu? To jest tu? Ja nie wiem, gdzie to ma być. No nie. Jezus, a to jest bez sens, bo ja nie wiem, co do czego znaczy. Dobra, jeszcze raz. Czyli takie, to nie znaczy do tych dwóch, dobra. No to trzeba wykminić. To będzie taki głos. O, teraz słyszę, to na pewno będzie tu. Na 100%. I mamy flash na niego robić. Ej, ej, to będzie scary, już to coś czuję. Czyli takie coś, dobra, to już mamy jedno. O, takie coś to było zawsze tu. Dobra, to wiemy dwa już, już będę wiedział dwa. A takie... O, znowu tu. Czy może się powtarzać? Dobra.
Dobra. Mamy do 6 AM przetrwać. Mi się wydaje, że to jest tu, bo tu takie coś było takie, co się robiło. Tak, to jest tu. Oj, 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 oj. To już pierwsza AM. O. A o co? Pewnie jakiś inny dźwięk. Jakiś inny dźwięk będzie tam. Jak będzie to prawo. Tutaj. Definitywnie. Dobra. O, i takie coś musi być w tym. Taki dźwięk. Jakbyś z głośników korzystał, nie? Dobra. Druga AM, może przetrwam. O, to tu. Dobra. Dobra. Dobra, tutaj na 100%. Tylko trzeba tak dobrze słuchać, bo jak się popełni jeden błąd... O nie, nie! Dobra. To już jest słabo. Nie, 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 nie. Dobra, idę. Dobra. Już trzecia AM. Jeszcze tylko połowa. Znowu tu. Okej. Nie! Dobra. Muszę naprawdę nawalać w tego shifta. Nie jest takie proste. Dobra, tu. Ale on jest scary. Dobra. Dobra, tutaj. Czwarta AM, come on. Dobra, znowu. Ale on jest creepy. Dobra. Jeszcze tylko 2 godziny, come on. W sumie to 2 minuty, ale musi się udać. Come on. Co się dzieje? Czemu tu jest takie coś? Halo?
Co się dzieje teraz z licznikiem? Come on! Już się stresuję dosyć. Dobra. Okej, spokojnie. Oj, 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 nie jest to ciekawe. Dobra, tu na 100%. Chodź tu. Ale to jest... To nawalanie jest takie głupie. Tu? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Proszę, szósta. Szósta. Come on. O, moja ręka już pada. Znowu tu? Yes! O, moja ręka. Dobra, mamy bossa chyba przyszedł. Czyli będzie dwóch bossów? O, i z tym będzie związany jeden sekret, ale to może już nie będę wam zdradzał. Więcej. Baby's Attacks? To jest drugi boss. To był pierwszy boss, teraz drugi boss. Ostatni level w tej grze. No to niech będzie. No i szybko minęła ta gra, bardzo szybko wam powiem. Oho. Tu będzie walka. Będzie walka. To samo znowu. Okej, tu nie ma godziny już. You have been equipped with a special device. Find your enemy in tent and press S to give her a control shock. Don't use your shock device if she's not nearby, okay? Yes! Zapomniałem. Ale teraz mamy szukać ich po tentach, czyli namiotach. Jeśli będzie w którymś, to mamy S kliknąć, a jeśli nie będzie, to i klikniemy S, to nas jumpscaruje. Okej. Mamy tak szukać. Teraz nie będzie głosu, okej.
Czy po prostu mamy szukać? Jak przez przypadek kliknę, ale teraz nie ma godziny, to jest najgorsze. Teraz nic nie widzimy. O nie. Dobra. No serio? Co? Co to jest za dźwięk? Teraz jest ten dziwny dźwięk. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. O nie. Ale to jest scary. Jeszcze ten dźwięk tutaj teraz. O nie. Co jest grane? Jaki dźwięk to jest creepy. Teraz to jeszcze bardziej słychać. Jakby była zepsuta. Ale to jest taki creepy dźwięk. To będzie coraz głośniejsze, prawda? O! No to nieźle. Ale creepy boss to jest. O! Proszę, nie. O, teraz to już głośno jest. Jajku. Ale to jest scary.
O! O! Udało się! Udało się! Okay, I did it! Udało się. Zrobiłem to. I finally accomplished this stupid task. Playing through my own corrupted game. Thank you for defeating me it. What the freaking baby creature? The baby gates. Oh, you removed it from the game. Can I be let free from this hellhole? This one problem still standing through. What's this? That? It always comes back. Ooh, the game holds a place for it. Good night. Dobranoc, no. Fajnie, jak ja mam tutaj dzień, ale... The Baby Gates Ending, czyli za przejście fabuły mamy pierwszy ending. I mamy pierwszą gwiazdkę chyba. No i dostaliśmy Baby Gates and Skeleton. Mamy pierwszą gwiazdkę i właśnie mamy tą pierwszą Classic Mode? Ja nie wiedziałem, że jeszcze coś takiego będzie. To jak coś zrobię na to jakby jeden odcinek dodatkowy, czyli jeszcze będą dwa odcinki z Baby's Nightmare Circus przynajmniej, ale nie więcej, jak to nie będzie dłuższe. Mam nadzieję, że nie. No i dostaliśmy tą pierwszą gwiazdkę. Zobaczmy, czy wszystko udało się przejść. No tak, mamy wszystko i tu nie ma dodatkowych żadnych rund, żadnych sekretów, więc przeszedliśmy całą fabułę, tylko ten Classic Mode mnie zdziwił strasznie tutaj. Cześć, wejdźmy sobie w Prize Coin, a później w Extras jeszcze przeglądniemy dzisiaj. No i to będzie tyle. O, już mamy prawie, te dwa będą właśnie dwa sekrety, mówiłem, tak? I to będzie z tym jeden związany sekret, a drugi właśnie z tym, ale ten sekret właśnie jest taki zwalony, troszkę taki trochę słaby, ale jakoś tak da się przeżyć, a ten jest dosyć ponoć scary, <laughs> więc sprawdzimy go w środę. Czy to jest ten klucz w ogóle nie błyszcze, po prostu tak jest. I dzisiaj jeszcze to dostaliśmy. <gasps> Tu muzyczkę gra fajną, no to fajnie, bardzo się cieszę. Ej, ale powiem wam, że ta muzyka jest epicka.
Nie, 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 nie. Nie wiem, co jest lepsze, czy to? Czy to? Obydwa są dobre, ale dobrze, jeszcze to nie koniec na dzisiaj, ponieważ jeszcze mamy extras. Więc wejdźmy w to extras. No i właśnie, mamy tutaj wszystkie dodatki. No to zobaczmy. Wszystkie animatroniki, tak. Nightmare Baby, Nightmare Bidybab. No właśnie, to jest właśnie z Sister Location, gdzie grałem trzecią noc i będę nagrywał czwartą, ale przed nagraniem czwartą będę grał w Playking Evolved. Nightmare Ballora, ojejku. Nightmarina. Nightmare Bonbon. O! Czekaj, gdzie on występował? A, to był w minigierkach, tak. Nightmare Bonnet, Nightmare Funtime Foxy. Ale ona jest zniszczona, ja nie mogę. Nightmare Funtime Freddy. Nightmare Funtime Freddy. Pff, nie, czy nagrać Five Nights at Freddy's 4. To jest jedyna gra, jedyne dwie gry, które na razie mam pobrane na dysku i mam zamiar nagrywać. Chociaż jedno już nagrywam, to jest Sister Location i FNAF 4, ale nie wiem, czy FNAF 4 nagrywać. Jeszcze na pewno FNAF Worlda będę nagrywał, bo to jest za epickie, żeby tego nie nagrać, i Undertale, ale to na razie to tyle. Nightmare Ennard, Baby Gates. No i to jest właśnie Jumpscares, dobra. Niechaj będzie. Loading. A, to taka muzyczka epicka. Lediot. Dobra, wiecie co? Puścimy sobie z tym J. Ale... O, to jest pełny dźwięk. Bo zawsze nie mieliśmy pełnego dźwięku, a teraz mamy. O, to mi przestraszyło strasznie. Jak się spodziewa, to nie jest tak źle jumpscare. No to wszystkie, dobra. Już koniec, żeby was nie straszyć tutaj. Dobra. Making Baby. O, to będzie ciekawe, jak koleś stworzył baby. Tutaj ma takie oczka. No dobra. I twarz zrobił. Później takie coś. O, to pomiędzy tym a tym to jest taka różnica, wam powiem. No, ale jednak. To jest to. O. I pomiędzy tym a tym też jest duża różnica. I tak głowa została stworzona. No i tu już dolna część. Baby, baby, baby. Mamy baby. Making Ballora. Teraz zobacz, jak to było. <laughs> Ojejku.
To nieźle. I jeszcze Making Freddy. Funtime Freddy. Ale powiem wam, że właśnie ten Nightmare z FNAF 4 tak wszystkich inspiruje do robienia takich. O, i to są dodatki takie już totalnie. Insert title screen. Okej. O. Thing. Rzecz? <laughs> To jest rzecz? Nie rozumiem, ale dobrze. Dobra, insert game over screen. Insert teaser. Welcome to Baby's Circus World. Yes. Finished Big Bad Ending. Press J to watch. To jest ostatnie, dobra. To jest zakończenie Bidybabów. Jest jakiś sekret? Wątpię chyba. Ale... That's it. Aha. <laughs> Dobra, nieważne. Mamy wszystkie tutaj przeglądnięte rzeczy. Cały extras. Exit. Tak jest. Czyli uwaga, teraz zostały nam tylko te dwa, jakby powiedzieć, sekrety i Classic Mode, to sobie zobaczymy, może to akurat będzie taki dodatek. Nie będę teraz tego sprawdzał, bo mi się nie chce. Na dzisiaj to tyle. To wszystko na dzisiaj. Siema!